Rzut wolny dla Japończyków w drugiej minucie, bardzo blisko pola karnego. Doan i obronił Muslera. Ritsu Doan będzie teraz wykonywał rzut rożny. Wybita piłka przez obrońców urugwajskich. Minamino dobiega do piłki Ueda. Endo obstawiony przez trójkę Urugwajczyków, a powalony przez Bentancura i kolejny rzut wolny. Wykonawcą ponownie Ritsu Doan, ale piłka poleciała ponad bramką. Nerwowy początek, ale być może uda się Urugwajczykom zmienić oblicze gry. Póki co na tablicy wyników 0-0. Lodeiro! Lodeiro! 20 minuta. Nicolas Lodeiro otwiera wynik, a więc jednak Urugwaj rozpoczyna strzelanie bramek. Coates. Winia, Bentancur, ponownie Coates. Urugwajczycy grają jakby niepewnie. Nie chcą popełnić błędów. Oczywiście tutaj to jest mecz na wagę awansu do fazy pucharowej. Nunez, Darwin Nunez, piękna bramka! Darwin Nunez, 10. bramka w kadrze urugwajskiej. Suarez broni pięknie japoński golkiper. Nico Lopez teraz mknie prawą stroną, podaje do Valverde, Nicolas Lodeiro. Suarez. Oj, nieudane podanie Yoshida, Suarez, Lodeiro po raz drugi w tym meczu. Ale czy tutaj nie było spalonego? Prawdopodobnie zaraz sędzia poradzi się waru. Neil Ortiz przyznaje jednak bramkę. Varela. Lodeiro gra fantastycznie. Dziś 2 gole. Luis Suarez, ale ponad bramką. Bardzo pewne zwycięstwo Urugwaju 3-0. Mimo że tych strzałów celnych nie było wiele, to jednak były to strzały bardzo dobre. Wskaźnik XG, a więc expected goals 2,06. Mimo podobnej liczby celnych strzałów, Japończycy mają ten wskaźnik na poziomie zaledwie 79 setnych. No i jak widzimy na grafice, nikt specjalnie z Japończyków się nie wyróżnił. Natomiast w kadrze Urugwaju świetna postawa i Darwina Nuneza, i Nicolasa Lodeiro przede wszystkim, i Luisa Suareza. Bardzo dobry mecz, spotkanie emocjonujące, Urugwajczycy zagrali naprawdę z pomysłem i wydaje się, że na tych mistrzostwach mogą daleko dojść. Na dziś tyle, dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne mecze.